Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Twierdza Krzyżowiec. Zaczynamy misję 21. Pustynny Wiatr. Walczymy przeciwko Szczurowi, trzem wieprzom i można powiedzieć, że walczymy też przeciwko Ryszardowi. Ale Ryszard będzie w sumie najmniejszym problemem, bo tamten wieprzo będzie go cisnął, więc zaczynamy, nie przedłużając. Niestety nie jesteśmy tutaj w najlepszej pozycji, bo tutaj jesteśmy praktycznie od razu atakowani. Dlatego trzeba dość szybko tutaj zadziałać na tego szczura.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Nie wiem, czy nie przesadziłem.
Tak jest, szef. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Przesadziłem trochę. Okej, tu sobie domki jakieś postawimy.
Wiadomość od szczura. Nie ma powodu do paniki. Proszę o spokój!
Powiedzcie tutaj. Tak, na wszelki wypadek.
Jesteśmy atakowani.
Tak od razu sobie
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
budujemy jakieś drwali.
Tak jest.
Okej.
Błagam, o, bądź wielkoduszny i nie krzywdź mnie, proszę!
Jednego mniej. Mamy łucznika, to wykorzystajmy to. Okej, mamy tu bardzo mało trawki, więc trzeba wykorzystać jak najwięcej się da.
Potrzeba drewna.
No właśnie, dlatego tutaj trzeba było szybko wrócić, żeby dać sobie tutaj radę ze wszystkim. Okręcił mi się ekran. Pięciu kuszników znowu mi się okręciło.
Uwaga! Uwaga!
Takich ochronnych. Tutaj trzeba puścić. Do tego jeszcze...
Wasza łaskawość. Nie masz wystarczająco dużo złota, aby móc wyszkolić tę jednostkę.
O! O! Tego oddalenie kamery to już dawno nie widziałem w tej grze.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Co mi się dzisiaj okręca ten ekran?
Wasza łaskawość? Jak mogę pomóc? Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Okej, teraz specjalnie okręciłem.
Tarcza przygotowana.
Z tego względu, żeby lepiej te tarcze porozkładać.
Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana.
Okej, jakoś tak sobie może zrobimy. Okej, mamy drewno, bo mi donieśli. Zrobimy sobie na razie dwóch.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No jak i chlebek sobie postawimy, ale tak patrząc jak to tu wygląda, to tak sobie myślę, żeby nie postawić sobie gdzieś w piekarni, może bardziej gdzieś z tej strony. Dobra, zrobimy tu takie przerwę.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Okej, dobra, super. Myślę, że jakaś mąka pojawia. Chleba nie ma aktualnie, jedzonka. Ale to za chwilkę się powinno zmienić.
Twoja popularność spada.
Ej, halo, halo, co to ma być?
Tak.
Weźcie tutaj.
Bułka z masłem.
Co to ma być? To już takie lekka przeginka jest z jego strony. Żeby tu se kłaść <laughs> swoją krowiarnię, że tak nazwę. Okej. No nie jest lekko, nie jest lekko. Teraz musimy w sumie przeczekać wszystko.
Klikam, nie wiem co sam. Trzeba wykorzystać fakt, że tutaj mogę zamurować cały ten teren. To sobie postawimy to tak. Wykorzystamy ten kamień. On tutaj widzę, że żadnych strzelców nie ma. Więc to nie powinno mnie w żaden sposób boleć. Bo on strzelców ma dopiero...
Jesteśmy atakowani.
A nie. Gdzie? Chyba że ten. No tamten mnie bije. Który? Ci mnie ściągają? Z takiego daleka? Ale dobra, coś tam przyniosą. O, już jedzie, jakiś kamień jedzie, więc nie będziemy się z tym martwić. Coś tam na pewno do nas dotrwa. Ja wykorzystam ten kamień, który tutaj mam, żeby właśnie się podstawić trochę bliżej i przeniosę wszystkich strzelców.
My są pałkarze.
Nie ma ich dużo, ale będzie ich więcej. Jak tutaj?
Ludzie bardzo ciebie cenią, mój panie.
Wskaźnik strachu.
Ludzie ufają ci, panie.
No, trochę tak średnio z tym wskaźnikiem strachu. I tu się klepią już, czy jeszcze nie? Tak średnio. Chociaż widzę, że Ryszard nie próżnuje. Już tam widzę troszkę klepie ich. Zrobimy coś takiego. Ja mam kasy, nie mam w ogóle. Ale dobra.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Wasza łaskawość?
2T. Sprzedam trochę tego. Wiem, że nie powinienem, ale tak zrobiłem. Więc jest tak.
Wasza łaskawość?
Zajmuję stanowisko
Jest tak.
Czego ci trzeba?
na machinie oblężniczej. Pozycja tarczy jest korygowana.
Tak.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Czego?
Ej, źle zaznaczyłem.
Tak jest, szef.
Tyk i tyk.
Wyruszamy!
Idźcie tam, idźcie.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Tarcza przygotowana. Zrobimy co w naszej mocy.
Ciągnąć mi tych. Okej, dobra. Mam troszkę pieniążków już. Okej, sobie postawiłem 3 warsztaty w tym miejscu. Superaśnie. Widzę, że chlebek rośnie w bardzo szybkim tempie. Dostawimy sobie drugie koszary. No i już tutaj jestem zabezpieczony. Chciałem powiedzieć ubezpieczony. Ubezpieczony też jestem, ale to akurat mało istotne. Sobie dostawiamy kolejne, jak mamy troszkę pieniążków. Okej.
Ludzie ufają ci, panie.
Jeszcze jeden upiększacz by się przydał.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Wiem, że nie mam tego jeszcze zamurowanego, a w sumie mógłbym to zrobić. Wykorzystać fakt. I tutaj po prostu zostawimy im dziurę na razie. A tutaj zamurujemy.
Wiadomość od wieprza.
Skończ i zacznij naprawdę walczyć. Szybki marsz!
Żółty?
Twoja popularność rośnie.
Coś mu chyba ten.
Nie masz wystarczającej
Zepsułem albo coś.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
ilości towaru. Nasz skarb pustoszeje.
Jest tu drwal i ktoś jeszcze z takich pracujących? Nie. Zamykamy. Nie ma wchodzenia. I to super będzie, bo przynajmniej mi się dzieciaki nie będą też kręcić.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Okej. Jak ja to wyglądam?
Lud czci twoją osobę. Nasz skarb pustoszeje.
Tu 6.
Weźcie to zestrzelcie. Aby wkurza mnie, aby.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Co on sobie myśli?
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Tak w dziwnym miejscu postawiłem te zbrojownie, ale jak już sobie tak leżą, to nie sobie leżą.
Kmieć jest już w drodze. Ludzie uważają, że jesteś bardzo. Lud czci twoją osobę, panie.
O, jeszcze mogę raz podnieść.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Okej.
Zapasy złota są zbyt szczupłe, sir.
O, chlebek mogę jeszcze podkręcić bardziej. Dać na ósemkę. A!
Ruchy.
Tak trochę mnie tutaj
Rozedrę cię na kawałki.
wykosił.
Nie maleńkie kawałeczki.
No, trochę mnie to zabolało, nie ukrywam. Ale to w tym momencie już dużej różnicy mi nie robi.
Uwaga! Potrzeba nam broni, ser.
Tak naprawdę. Ci się tu chyba zasieli. Ale to szczegół.
Uwaga!
Będą sami kusznicy w takim razie tutaj. Ale jak to się stało, że oni mi tu weszli, no? Nieładnie, nieładnie. Jakby to zrobić? Może jakoś tak trochę, co? Z tej strony się zamkniemy całkiem na przykład, o. Jedź i chodźcie sobie tam dookoła. Nic się nie stanie, jak sobie trochę pochodzicie.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Jeszcze więcej kuszników. Muszę zrobić sobie przerwę, widzę.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, ser.
Okej. Stawimy sobie tutaj. Dwa. Warsztaciki. Tu mogę postawić, a czemu nie?
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, ser. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, ser.
Okej, tak krzywo postawiłem troszkę, ale trudno. Tu mam sporo drzewek ogólnie, więc tutaj mnie nie martwi mnie brak
Lud czci twoją osobę, panie.
drzewka w tym miejscu.
Pustoszeje. Lud czci twoją osobę, panie.
Superaśnie jest, jeśli o to chodzi.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Potrzeba nam broni, ser.
Dobra, będzie na murku co najwyżej. A tutaj? No, aha, chciałem powiedzieć, że Ryszarda będzie cisnął ten wieprz, ale widzę, że trochę się role odwróciły. W ogóle bardzo mocny zamek zbudował, jak na Ryszarda. No ale to nie ma takiego murku, którego nie szłoby pokonać.
Na pozycjach.
A, balisty to w ogóle nie mam. Balisty mi zepsuł. Mogę tak postawić, jak jesteście w środku? Chyba nie.
Uwaga! Szybki marsz!
Weźcie, zejdźcie na chwilę. Postawimy sobie.
Wasza łaskawość, trzeba coś zbudować. Zajmuję stanowisko na machiny oblężniczej.
Sir? Uwaga!
Co tu się stało teraz? Zniszczył mi schody.
Na rozkaz!
Okej. Nie wiem, czy ta balista ma w końcu
Łaskawość?
Dokąd tym razem?
tych ludzi w środku, czy nie? Ma, dobra. A to jak już was mam,
Co mamy zbudować? Buduję sprzęt oblężniczy. Tarcza przygotowana.
to muszę wykorzystać to i dostawić tutaj jakieś
Pozycja tarczy jest korygowana. Tarcza przygotowana.
tarcze. Z jednej, z drugiej strony.
Pozycja tarczy jest korygowana.
Jest superaśnie.
Potrzeba nam broni, ser.
Już się robi.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Potrzeba nam broni, ser.
Ruszać się!
Szybki marsz. Na rozkaz, sir. Naprzód. Ruszać się. Na ramię. Gotowi do boju, sir. Szybki marsz.
Nie, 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 stójcie.
Naprzód. Ruszać się. Uwaga.
O. A będę mieć upchanych tam trochę na górze, ale wytrzymają ten ścisk jakoś. Ja mam taką dziurę. Żebym mógł tam do nich ładnie wchodzić? Chyba nie. A tu jest połączenie. Dobra, bo się tak zastanawiam, jakby tu wejść. Co tu jest w ogóle? A studnia. Ja myślałem, że jakieś wilki, klatki z wilkami albo coś.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Zrobimy sobie trochę pałkarzy.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Oj tam, oj tam. Już mam. Nieładnie tak kłamać.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
O, widzę, że mi tu trochę poniszczyli tych wołów. I w ogóle zniszczyli mi jeden kamieniołom. Okej.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Chwila, niech mi przyniosą kamienia, to ja muszę to ogarnąć tutaj, to chodzenie ich, bo jest troszeczkę denerwujące.
Tak jest, szef. Potrzeba nam nowych rekrutów. Potrzeba nam broni, sir. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
To mogę sprzedać. Okej, idzie kamień.
Na rozkaz.
A, bo wy nie sięgacie tego.
Czego ci trzeba?
Weźcie, stańcie tutaj na chwilę.
Nadchodzimy. Ruszać się.
A, chciałem ich oszczędzić troszkę. A dobra, mam kamień.
Twoja popularność spada.
A czemuż to? O, <laughs> teraz będą musieli iść tam koło mnie. Dobra, dobra.
Ser, spichlerz jest pusty. Nasze zapasy złota stale rosną.
Troszkę zmniejszymy troszkę to jedzonko.
Ludzie bardzo ciebie cenią, mój panie.
Spokojnie, nie bójcie się. Do ogarnięcia.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Troszkę kupię wam tego, no już macie.
Mógłbym tak tu sobie leżeć i spać po wsze czasy.
I. Co by tu zrobić? Tak, na wszelki wypadek. Nie robiłem w tej grze jeszcze
Tak, sir.
pikinierów. Oni są naprawdę
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły?
fajni, jeśli chodzi o obronę. Więc niech sobie tam stoją, bronią lorda. I będziemy sobie robić troszkę rycerzy, troszkę takie 20.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
O, i super. I o to chodzi mi. A, mógł sobie klepać więcej tym muru. Oj, a co to jest?
Lud nie wie, co ma o tobie myśleć, sir.
Jak nie ma chleba? Co wy robicie? Kobitki, co wy robicie? Może dorobić was trochę, co?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
A tych kurz mam troszkę.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Nie masz wystarczającej ilości złota.
Nie mam właśnie żadnych kuszników w celach do ataku. W celach do ataku, tak. Oto, dokładnie to chciałem powiedzieć. Jednak ten mój mur widzę nie podziałał tak, jak chciałem.
A trudno. Dobra.
Ludzie opuszczają zamek.
Jesteśmy gotowi!
Trzeba sobie
Potrzeba złota.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
tego żółtego pocisnąć. Bo nie jest największym problemem. Ten tu się w ogóle nie rozbudowuje.
Jesteśmy gotowi!
Może tego zabiję.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Żeby mieć spokój.
Za mało złota, mój panie.
Nie masz wystarczającej ilości.
A się później weźmiemy za tego żółtego.
Jesteśmy gotowi!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
O, co tu się dzieje?
Nie masz wystarczającej ilości. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Ktoś coś atakuje? A, ten wysłał jakąś mini armię w moją stronę. A tutaj co się dzieje? A tu żółty zaatakował. Żółty jest najgroźniejszym chyba przeciwnikiem. No, on jest nawet lepszy od tego. Od Ryszarda.
Czego?
Ciebie zostawimy, ciebie zostawimy.
Ruchy, ruchy!
Chodźcie, chodźcie tu, chodźcie.
Tak jest.
Nie no.
Tak.
Żebyście nie szli mi w jednym tempie.
My są pałkarze. Czego ci trzeba?
Chyba muszę zaznaczyć w dwóch różnych klatkach. Zastrzelcie mi.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Pozdrawiamy cię!
Ten, jak się tędy przebije, to coś mi to da? Nic mi to nie da. Musiałem przejść się. O, chodźcie tu.
Czego?
Ależ cię! Jesteśmy gotowi!
Tak jest.
Wiadomość od wieprza.
Od tyłu.
Co to? Co się ze mną dzieje?
A, dobra. Możecie iść tędy nawet, jak chcecie, no. Nie przeszkadza mi to. Stańcie tu. Jakaś latająca zabłąkana strzała tu już uleciała.
Wiadomość od wieprza.
Jest dziś jakiś niesłój.
Tędy musiałem się przebić.
Może wpaść w kłopoty.
Tak naprawdę byłoby najlepiej.
Mój panie!
Przebić się tędy. I będzie GG, jeśli chodzi o jednego.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Sobie ładnie tu zabijamy, sprzedajemy wszystko, co się da.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Tu chlebek jest.
Ludzie żywią do ciebie ciepłe uczucia, ser.
Kaźnik taki średni.
Ludzie uważają, że jesteś bardzo miły.
Bo mu brakuje upiększeń, dlatego nie chce rosnąć mi. Okej.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Jak tam?
Czekamy na rozkazy, sir.
Lecicie tam. Ale dobra, ci powinni sobie tutaj dać radę.
Wiadomość od wieprza.
Momentalnie. I co by teraz tu zrobić? Wbić się tędy. I mam przejście do końca. Unikać tamtych kuszników.
Jesteśmy gotowi! Naprzód! Panie!
Tak jest.
Okej. O, dostałem od niego bronię. Dzięki, ale to sprzedam. Ale dokupię tak, bo chciałem mieć po prostu równą liczbę. Rozumiecie?
Nie masz wystarczającej ilości.
Dobra, na razie was zaznaczę.
Żyję, aby służyć!
Wbijcie tam.
Czego ci trzeba?
I wy też tutaj wbijcie.
Pozdrawiamy cię! Jesteśmy gotowi!
Wyjdźcie tam od razu.
Wojownicy!
O! Się wpakowałem w wilcze doły.
Ruszę się.
O, ten tam zatrzyma wszystkich chyba.
My są...
Wiadomość od wieprza.
Mam przejście? Nie mam przejścia. Ale tam...
A niby jak mamy tam dojść?
Ej, co tu się stało? Co to się tam stanęło?
Ruchy, ruchy!
Ej, halo! Czemu klikamy
Co rozkażesz?
Czego?
jedynkę, to mi tu przenosi.
Pozdrawiamy cię!
Co to się dzieje?
Tak jest, się nie zorientują, że już są sztywni.
I tu ewidentnie zabłądzili.
Jesteśmy
O, to mogę nie przeżyć.
Czego ci trzeba?
Żyję, aby ci służyć.
To może mnie boleć.
Wiadomość od wieprza.
No.
Uciekaj, kurczaku, bo ci przytnę skrzydełka.
Jedźcie tu. No, trzeba nazbierać sobie pieniążków znowu i zrobimy atak na nich.
Zamek jest wspaniały, wasza wysokość. Zaraz zwiedzę go dokładnie.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
No, trzeba i jednego, i drugiego zabić jeszcze. 40. 40.
Brak miejsca w zbrojowni.
Czemu?
Brak miejsca w zbrojowni.
Wiadomość od wieprza.
A co się stało?
Rozerwać kawałki.
Czemu ty jesteś taki wściekły? Opowiedz o swoich problemach, może ci pomogę jakoś.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
Ale z tego co wiem, to ty się nie lubisz dzielić swoimi problemami. Ten też tu trochę wojska ma. No ten tu się umocnił dość mocno. Umocnił dość mocno.
Tak jest, szef. Potrzeba nam broni, ser.
Dokładnie, ale
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Jesteśmy gotowi!
to też jest minus dla niego.
Potrzeba złota.
Bo na opartego od tej strony jest w ogóle niebroniony. Jakby nie patrzeć. Trzeba patrzeć jakieś, czy nie ma jakichś luk w murach, ale widzę, że jeśli chodzi o to, to akurat ładnie, ładnie wszystko podostawiał.
Jesteśmy gotowi!
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Postawię sobie jakiś kościółek może, co?
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
I może kaplicę tutaj. Kamyczek przyjechał. Ale widzę, że trzeba trochę zboża dokupić. Bo moi się nie wyrabiają.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Ale teoretycznie, jakbym się dobudował farmą tu. Tylko jedną. Może inaczej. O. Będą mieli kawałek do chodzenia, ale będzie przynajmniej więcej tego zboża,
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Jesteśmy gotowi!
którego tak bardzo potrzebuję aktualnie.
Potrzeba nam broni, ser. Nie masz wystarczającej ilości towarów. Jesteś czczony jako najbardziej prawy
Jak to wygląda?
Ciebie cenią.
Religia 1.
człowiek w całym królestwie, ser.
Żywności nie ma.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Ale to, jak to się mówi, nie mój problem. Z tym, że nie ma jedzenia. Mogli się postarać bardziej.
Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Zrobić jedzenie, a nie że ja muszę im zapewniać jedzenie.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Kto to widział?
Co rozkażesz?
Wasza łaskawość? Tak jest, szef.
Rekrutujmy jeszcze jednego. Zróbmy sobie parę tych katapult.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Nie wiem, na ile mi tutaj pieniążków starczy, bo to trochę kosztuje.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Mi się skończyły pieniążki. Ale sobie pomożemy z tym.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Pozdrawiamy cię!
Buduję sprzęt oblężniczy.
I już mam więcej pieniążków.
Potrzeba więcej złota.
Wasza wysokość?
A wy coś właśnie zaczniecie robić, czy nie?
Jak to działa, że wy tutaj nie widzicie, a dopiero tutaj?
To pogrom.
Dziwna sprawa.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Buduję sprzęt oblężniczy.
No na opartego jestem w stanie jeszcze sobie... O, pieniążki z tego wyciągnąć większe.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Ale widzę, że brakuje mi... Powoli brakuje mi drewna. Kupimy trochę drewna, bo to się zwróci.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Z zyskiem. Katapulty 3.
My są pałkarze.
Jesteśmy gotowi!
Okej, poczekajmy, aż to ich zabije. A nie jestem w stanie tego muru jakoś przeciągnąć bardziej? O, coś tego typu. No teraz będą musieli iść tędy.
Czego ci trzeba? Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Ruszymy całą armią.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Biedny ten farmer, ile razy on umrze to. I cała salwa w niego idzie, co najlepsze. Weź to zniszcz.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Właśnie. O, dzięki. Gdzie na ziom?
Czego?
Czekamy na rozkazy, sir.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Katapulty szybsze od zbrojnych. Ciekawe. Wy nie macie jest was 50 na górze.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Żyję, aby ci służyć.
Nie wiem, którędy oni szli, ale chyba lekko zbłądzili.
Tak jest, szef.
Co rozkażesz?
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Kroczek po kroczku. Zniszczymy tą wieżę. To będziemy mogli się tam tędy wbić. Bo ich na górze nie wybije.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Katapulta uruchomiona, na pewno słuszna decyzja. Katapulta uruchomiona.
Dobra, tutaj była
Jesteśmy atakowani.
chwilka przerwy. A.
Przygotować katapultę.
Co wy robicie?
Tak. Nadchodzi.
Wiadomość od wieprza.
Okej, super właśnie.
Ruchy, ruchy.
Wiadomość od wieprza.
Tych puścimy przodem. Tamci niech się bronią.
Wiadomość od wieprza.
Okej. Tak przecież teraz bijemy w jedną kupę. Okej, o to chodzi, o to chodzi.
Czekamy na rozkazy.
Tak jest, szef. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
No, któryś trafi, o właśnie. Dziękuję.
Żyję, aby ci służyć. Co rozkażesz?
Okej, zbrojnych nie, znaczy pałkarzy już nie mam, ale zbrojni dostali.
Pozdrawiamy cię. Za chwałę! Naprzód! Wiadomość od wieprza.
A to jak wygląda? Też nie jest kolorowo.
Ależ ciężka, panie!
Mój Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Trzeba sobie dorobić więcej ludzi. Skąd tyle kurz dostaje? Czy oni mają tyle kurz w zapasie, czy co?
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
To po prostu mi tak produkcja ruszyła tych kurz.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
W tym momencie.
40. Przyda się.
Zbrojownia jest zapełniona.
Miejsca w Jesteśmy gotowi!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No, już. A, co to się stało? No bo więcej... No nie wcisnę. Niech sobie tutaj stoją w takim razie.
Jesteśmy gotowi!
To kupiłem, znaczy zrobiłem więcej prac, dlatego mi się tutaj nie mieszczą.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Okej. Już część ładnie zmieściła. Jeszcze część zbroi.
Jesteśmy gotowi!
I tyle wojska powinno mi wystarczyć.
Potrzeba nam broni, ser.
Katapulty mam.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Tak średnio z tym zbożem wygląda, znaczy z tym jedzeniem, jeśli o to chodzi.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Tak jest, szef.
Ale trudno. Jakoś tutaj będą musieli przeżyć sobie. Beze mnie. Pod moją nieobecność.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
O to mi chodzi.
Tak jest, szef.
Ja będę w ataku, to żeby sobie dali radę.
Potrzeba nam broni, ser.
Okej, na upartego. To mogę sobie to już usunąć, będziecie mieć trochę bliżej do chodzenia.
Służę, panie.
A wy się ustawcie tutaj. A skąd tyś się tam wziął?
Przygotować piki. Co rozkażesz, sir? Przykro mi, sir.
Mogę to zepsuć? No muszę ci sody zbudować, ziomek.
Tak, sir.
No złaź stamtąd.
Pikinierzy, naprzód!
Jak tyś to zrobił, że tam wszedłeś, to nie mam pojęcia.
Tak jest, szef. Potrzeba nam broni, ser.
Okej. To gdzie by tutaj podejść? Od przodu? Są dwie mangonele, to może trochę boleć. Tu jest za to ciasno. Tu z każdej strony jest ciasno. To sobie będzie najłatwiej poniekąd. Zniszczymy dwie bramy, mam przejście.
Twoja popularność spada.
Od razu.
Co
Ustawcie się.
Czego ci trzeba? Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Pozdrawiamy cię!
Tam się ustawcie wszyscy.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Kupię wam tego zboża pełno. Powinno wam starczyć.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
A ja sobie dorobię trochę katapult jeszcze.
Wasza łaskawość?
5 katapult powinno wystarczyć.
Daj nam zadanie.
Jeszcze.
Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego sprzęt oblężniczy.
Buduję zbudować, mój panie.
Mogę zacząć budować to gdzie indziej, ale mieliby tam bliżej, gdybym zaczął budować to troszkę w innym miejscu, ale już trudno, już tutaj zaznaczyłem, to nie będzie.
Buduję sprzęt oblężniczy. Nie masz wystarczającej ilości towarów. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. To całkiem spory dystans.
Niech się tu wszyscy zbiorą. Katapulty nie są aż takie wolne tak naprawdę. Powinno być całkiem ok.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Nie wiem, czy ten ping był słychać. Zapomniałem wyciszyć telefonu. Staram się wyciszać.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Już parę razy nawet dzwonił podczas nagrywek, ale udało mi się to właśnie dzięki temu wyciszeniu ogarnąć.
Ludzie żywią do ciebie ciepłe uczucia, ser.
Może katedrę tak sobie walniemy, co? I takich kilku mnichów na poprawkę.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
To jest jedna z tańszych jednostek, a naprawdę całkiem dobra.
Wasza łaskawość, potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra, weźmiemy. Weźmiemy was. Tutaj niepokoi mnie tutaj te dwie katapulty.
To ci dopiero odległość.
Fajnie byłoby, gdyby się trochę oddaliły od zamku.
Rozdepczemy ich na miejscu.
Lecicie tam. A zapomniałem, że bo nie strzelę katapultami w ten.
Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Sięgniecie? Ojejku, jaki rozrzut macie. Panowie.
Wiadomość od lwiego serca.
Pewnie, zawsze możesz zniszczyć parę budynków. Co powiesz na uczciwą walkę?
No właśnie strzelam do siebie.
Jesteśmy atakowani.
Wyjdźcie już.
Czego ci trzeba? Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Katapulta uruchomiona.
Trzeba zniszczyć tam mangonelę.
Katapulta uruchomiona.
Ta mangonela będzie mi boleć.
Wiadomość od lwiego serca.
Moje mury są wytrzymałe.
Bo ty już murów nie masz.
Twoi ludzie mają odważne serca, tak więc przynieś swoje procy.
To o czym ty gadasz w ogóle?
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Przygotować katapultę.
Wykosić mi tu wszystko w tej linii.
Wiadomość od lwiego serca.
Wydarzenia potoczyły się całkiem inaczej. Skoro król musi się kryć w swoim zamku, ale kryć się musi.
O, dobudował murek.
Katapulta przy brzegu.
Jesteśmy gotowi!
O, mnisi już padli.
Wiadomość od lwiego serca.
I?
Zwycięstwo! Lew zaryczał kolejny raz!
No w którym momencie? To bez się chyba coś pomyliło. Naprawdę mu się pomyliło. Myślał, że jak zabił mi tych mnichów, to wygrał.
Wiadomość od lwiego serca.
I nie było wiadomości od lwiego serca, bo już umarł. Okej, misja całkiem przyjemna, bardzo fajnie mi się grało. Ta misja jest chora. Tu jest tylko tutaj jedno przejście do mnie, więc można się tu zamurować, sobie siedzieć i siedzieć. Ale to jest nieważne, to sobie ogramy w następnym razem. A na ten moment dzięki wielkie wszystkim za uwagę, zachęcam do komentarzy, zachęcam do lajkowania odcinka, zachęcam również do subskrypcji kanału. Jak i zapraszam was wszystkich na Discorda, którego macie w opisie. A na ten moment będzie wszystko. Dzięki wielkie, trzymajcie się. Hej, pa.